Cześć i witajcie. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na testy naprawdę niesamowitego urządzenia. Wierzcie mi na słowo, kosmiczna technologia w zasięgu ręki. Jest to skaner, skaner trzy D od firmy Creality, model Otter, czyli po naszemu wydra. Całość jest bardzo ładnie zapakowana w takim etui, dość pancernym etui. W środku mamy, no tak, oczywiście skaner Otter. Skaner jest bardzo po-, poręczny, że tak powiem. Spokojnie da się skanować jedną ręką. Wiadomo, niekiedy jak musimy skanować większe przedmioty, no to musimy mieć jeszcze w drugiej ręce laptopa, ale tak to spokojnie laptop na podłodze, czy tam na stole, czy tam na statywie i skanujemy sobie jedną rączką elegancko. Mogę Wam powiedzieć krótko o parametrach. Dokładność dwie setki, także kosmos, a odległość, a wielkość skanowanych przedmiotów od dziesięciu milimetrów do dwóch tysięcy milimetrów, czyli praktycznie od dziesięciu milimetrów do dwóch metrów. Także no rozrzut piękny. W zestawie jeszcze otrzymujemy, no, oprócz pudełka, <laughs> bo to wiadomo, sowę do skanowania, takiego pierwszego do nauki skanowania i to polecam właśnie od tego zacząć. Dodatkowo kable, kable takie no naprawdę widać, że tam idzie trochę prądu, bo nie dość, że są przykręcane, no to jeszcze takie solidnej wartości. Dodatkowo adaptery, nie adaptery, przejściówki na U S B C. Fajną rzeczą jest, yy, nie wiem, tablica do kalibracji, nie wiem jak to nazwać. Wydaje się, że ona jest taka tekturowa, ale tak naprawdę to jest jakiś granit czy <laughs> jakieś inne tworzywo. Serio, to jest ceramiczne. Także no, to jest ładny ząg i mu-, muszę wam powiedzieć po czasie, że ja nie dokonałem tej kalibracji, a i tak wszystko jest naprawdę super, bo wiecie, no powinno się, powinno się wykonać, no ale ja niestety z pośpiechu zapomniałem. Z pośpiechu, no i wiecie, no fajna technologia, no to ruszyłem od razu. Tutaj są jeszcze takie, mm, jakby to nazwać, naklejki. No, naklejki, że wiecie, jak jest coś przeźroczystego, jak jest szyba, jak chcemy lepiej odwzorować szczegóły, no to po prostu je sobie przyklejamy. Tak to wygląda, zwykłe, zwykłe, zwykłe okrągłe naklejki na jakiejś folice. Mniejsze, większe, no to w zależności pewnie od skanowanego obiektu. Sam proces montażu, no naprawdę banalny. Podłączamy pod U S B C. Tutaj mamy taki kabel z taką, mm, zintegrowaną śrubką, tak to nazwijmy może. Podłączamy pod U S B C w laptopie. Jeśli ktoś by nie miał w laptopie U S B C i musiał korzystać przez przejściówki, no to po prostu musimy dołączyć mu zewnętrzne zasilanie i tyle w temacie. Ja akurat miałem U S B C, więc u mnie się skończyło na jednym kablu. Kabel jest dość długi, także naprawdę można fajnie skanować. Zdradzę Wam tak z wyprzedzeniem, że jak skanowałem samochód, no to musiałem faktycznie biegać, że tak powiem, z tym laptopem, ale jak skanowałem mniejsze rzeczy, to laptop sobie siedział obok, a ja sobie skanowałem spokojnie dalej. Od razu Wam też powiem, że jest dołączone oprogramowanie, także w stu procentach kompatybilne, nawet jak ja używałem, używam Maca. Tak jak wspominałem, najlepiej zacząć od tej sowy i po prostu się nauczyć obsługi.
Tutaj widzimy, no za daleko, za blisko, cały czas się świecą te diody. Oczywiście jest do tego skrócona instrukcja obsługi, także bez paniki. Zielone jest ok, czym bardziej przechodzimy, po prostu skanujemy te obiekty, tym te kolory nam się po prostu delikatnie zmieniają, tak? Sygnalizować, czy jesteśmy za blisko, czy za daleko. Z tego co pamiętam, to jak było na czerwono, to byliśmy zdecydowanie za blisko, a czym bardziej to przechodziło w taki niebieski kolor, no to byliśmy za daleko. Na pierwsze takie, powiedziałbym w cudzysłowie, poważne skany, poważne, jeśli to może być poważny skan, wziąłem sobie taką, nie wiem nawet jak to nazwać, to jest taki magnes, że jak się szafki zamyka <laughs> dla dzieci, taki okrągły, malutki magnesik, on ma średnicę około dwudziestu do dwudziestu pięciu milimetrów, jest, no, cylindryczny, tak jak widzicie, okrągły, ma tylko z góry takie wypustki i kształt takiego grzybka. Postanowiłem się na nim nauczyć, no bo jednak wiecie, no na czymś pasuje się nauczyć takie poważne skany. Tutaj macie pokazany screen właśnie, jak to wygląda. Fa- fajnie właśnie widać, jak to skanuje, w jakim jesteśmy, czy jesteśmy za blisko, za daleko, czy w optymalnym, czy no po prostu sami widzicie, o co chodzi. To są właśnie te kolory, o których wam mówiłem u samej góry. Niebieski, właściwie to powinien być taki granatowy, później błękitny, zielony, ok, żółty, czy tam pomarańczowy w miarę ok, no i czerwony za blisko. A sam proces skanowania jest generalnie szybki, tak? W prawym górnym rogu macie ilość ramek, ilość punktów zeskanowanych, temperaturę i ile klatek na sekundę. Taki detal, on ma dwadzieścia pięć milimetrów, naprawdę skanowało się dość szybko, bezproblemowo bym powiedział, jak na pierwszy raz. Później w tym programie możemy dać taką automatyczną jakby edycję, nie wiem jak to do końca nazwać po naszemu. No i generalnie pojawia nam się zeskanowany obiekt. Widać tutaj błędy, które popełniałem przy skanowaniu, takie, że tak powiem, nawarstwienie się materiału, czy tam niedoskanowanie, no ale sam fakt, te wypustki są, są. Kurde, na pierwszy raz, pierwszy raz w życiu skanowałem, oprócz sowy, także uważam, że naprawdę fajnie to wyszło. Później zdecydowałem się zeskanować, żeby się nauczyć takiego właśnie bardziej przestrzennego skanowania. To jest stara oliwiarka. No tutaj było ciężej, nie powiem. Najcię-, największą p-, trudność mi sprawiało zeskanowanie tej, o, <laughs> jak to nazwać, no wiecie o co chodzi, tej części, w której się wlewa olej, bo tutaj po prostu mi jakby to przedłużało. Wiem, gdzie popełniałem błędy, ale to o, po prostu powinienem bardziej, o tutaj na przykład już mam kompletny skan, no ale ja chciałem jeszcze kontynuować, żeby jeszcze więcej dorobić klatek, tak? A kończąc do wątku, gdzie zrobiłem błąd, tam po prostu było za jas-, za bardzo jasno w tle i on tutaj po prostu gubił ten mały taką, ten mały szczegół. Lepiej by było, jakby to było w czarnym pomieszczeniu i delikatnie oświetlona sama olejarka. Także tutaj popełniłem błąd, no ale summa summarum uważam, że jak na pierwszy raz taki skan naprawdę nie ma, nie ma, nie ma się czego wstydzić. Tutaj mamy pokazany efekt końcowy. No uważam, że nie ma się czego wstydzić, a nie jestem naprawdę, spe-, wierzcie mi na słowo, nie jestem specem w skanowaniu, a No technologia jest kosmiczna, tak? No zobaczmy sobie zeskanowana olejarka na, wiecie, na stole praktycznie w salonie. Następną rzeczą, którą mi się zachciało skanować, to no to tak stwierdziłem, że pójdę już po bancie, jest Lada Niva. No samochód w końcu, tak? Więc obiekt bardzo duży. Skanowanie troszkę inne, skanowanie z laptopem w ręku. E, pierwszy raz problemy z szybami, no wiecie, człowiek się uczy, tak? Ale później Wam pokażę, jak to fajnie wyszło. Widzicie, jak tutaj się skanuje Simexy, felgę, maskę i wszystko inne. Jeszcze Wam pokażę tutaj, no właśnie tutaj dokonałem pewnego błędu, że tak powiem, bo niepotrzebnie to tak jak miałem zeskanowany cały przód, całe koła, całą tamtą stronę, to niepotrzebnie ja to wszystko tak przeciągałem i przez to mi się to wszystko nawarstwiło, przesunęło. Tutaj właśnie, no właśnie tutaj zrobiłem największy błąd. Jak już miałem zeskanowany ten bok, to wszystko ładnie, to niepotrzebnie próbowałem na siłę dopasować, żeby algorytm sobie dopasował to, co aktualnie widzi, a to, co było zeskanowane, przez co <laughs> stworzyłem praktycznie, no widzicie, tutaj jest ok, tutaj mi się zachciało po prostu dopasowywać z bliższe, byłem faktycznie trochę za blisko i no zobaczcie sami, co wyszło. Większe cyrki, że tak powiem, zaczęły się tutaj z boku. No ewidentnie Simexy się ładnie zeskanowały, wszystko tego, nadkole, no wszystko, wszystko, wszystko. Wiadomo, że tam jest pod podwoziem to nie ma, tylko po prostu widać, że ewidentnie przeciągłem niepotrzebnie ten bok i wyszło takie, no wyszło takie coś. Ale summa summarum da się. Trzeba na to czasu, ale spokojnie da się zeskanować samochód. Także technologia niesamowita. Jeszcze na sam koniec skanowania nie chciałem być po prostu, wiecie, taki gołosłowny. Chciałem po prostu coś zeskanować i później to wydrukować, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Postanowiłem, że w piwnicy, e, oświetlę sobie punktowo, to jest korba z tłokiem od Skody Fabii jeden cztery M P I z tym czeskim silnikiem A Z E, <laughs> jakby ktoś chciał, pytał szczegółowo, co to jest. Zeskanowałem ją dokładnie. Samo skanowanie, no powiem Wam, mm, nie, no nie trwało długo, może tak z dziesięć piętnaście minut, bo chciałem, żeby to było naprawdę szczegółowo zeskanowane. Starałem się zaglądać tam do tłoka, starałem się, żeby rowki pod pierścienie też były dobrze zeskanowane, aby korba była dobrze zeskanowana i także dlatego to tyle trwało. Jakbym chciał to po prostu szybciej zrobić, to podejrzewam, że mógłbym to spokojnie zeskanować takie sześć minut. Efekt skanu przeszedł moje największe oczekiwania. No naprawdę, no i kurczę, kosmos. Patrzcie, jak, jak to wygląda. Ta korba była taka brudna, żeby nie było. Znaczy była się przebarwiona, powiedziałem, bym powinienem powiedzieć, a nie brudna, bo ona była czyszczona już w myjce. Zobaczcie sobie sami, jaka to jest technologia, jakie to jest odwzorowanie, jaka to jest dokładność.
I jeszcze większe wrażenie skan robi, jeśli przekonwertujemy go na format S T L. Tak wygląda goły skan, tak wygląda skan, który wyszedł z programu. Nie jest obrobiony żadnym programem. Jeśli ktoś by go jeszcze obrobił programem, takim no, jakiś tam skanów trzy D, no to już by był w ogóle kosmos, tak? Można by pousuwać te wszystkie detale, nie detale, te co się źle zeskanowały. Ale ja nie chciałem tego zrobić, chciałem zobaczyć, jak to wyjdzie, tak? Więc wrzuciłem go po prostu na program Cura. Wydrukuję sobie ten, tą korbę, ten tłok, ten model zeskanowany, tylko żeby nie był po prostu taki bardzo, bardzo duży, to ja go wydrukuję w skali zero przecinek siedemdziesiąt pięć, także go pomniejszyłem. Zobaczyłem, czy się dobrze, czy jest dobrze pocięty i wrzuciłem na drukarkę. Tutaj pewnie niektórzy zauważą, popełniłem jeden błąd. Nie wiem, czy zauważycie, czy nie zauważycie, po prostu krzywo położyłem tłok, że tak powiem, na stole i wyszedł mi taki trochę, trochę, no wyszedł mi po prostu ścięty pod skosem, także no mój błąd, moje niedopatrzenie. Chciałem szybko i nie wyszło. Jakby ktoś pytał, co to za drukarka, to jest to drukarka też tak samo od firmy Creality Ender trzy S jeden Pro, z tego co pamiętam. Bardzo fajna drukarka, teraz też dość, dość dobrych pieniądzach idzie ją dorwać. Drukuje w nylonie, także największy plus, no i mocno podgrzewana dysza ze stołem, tak? Tutaj właśnie już widać, że no ten mój błąd, niedopatrzenie, że ten tłok będzie cały czas po prostu ścięty pod skosem. No i dodatkowo muszę Wam powiedzieć, że drukowałem bez podpór. Generalnie w dziewięćdziesięciu procentach było ok. Tutaj właśnie w tych dziesięciu procentach to, co widzicie, tutaj jest nakrętka od, <laughs> od panewek, od ko- Na koniec może słów kilka. To jest model zeskanowany, widać ten mój błąd, ale to jest no po prostu no, no mój błąd, tak? Mój błąd i to nie wydrukowanie przez podpór, nie wydrukowanie podpór. No ale zobaczmy sobie odwzorowanie, szczegóły, jak to wszystko wygląda. Przypomnę, to jest w skali zero przecinek siedemdziesiąt pięć. No kosmos, tak? Wszystko dokładnie widać, nawet przy, przy, jak się przyjrzycie, to tam jest po prostu pierścień zabezpieczający sworzeń tłoka. Jest widoczny, naprawdę jest widoczny, panewki są widoczne, wszystko jest widoczne, numer seryjny na korbie jest widoczny. No zobaczcie sobie tutaj tak samo ta taka krateczka, tutaj znaczek Skody, on jest troszkę widoczny, tu akurat wiecie, jakby była lepsza skala, to by był lepiej widoczny, znaczy jakby był w skali jeden do jednego, to by był lepiej widoczny, no ale sam fakt, jak to wygląda po prostu, jak to jest wykonane, jaka to jest technologia, jak to łatwo w ogóle zrobić. No ja z czystym sercem polecam ten skaner, bo uważam, że no naprawdę technologia jak z dwudziestego pierwszego wieku, jak po prostu w filmach, która jest dostępna dla każdego w domu. To jeśli byś ktoś chciał kupić, no to serdecznie polecam, bo sprzęt jest naprawdę niesamowity. Jeśli ktoś jeszcze by poświęcił troszkę czasu i posiedział w jakimś tam Blenderze czy w innym programie od trzy D, ogarnął to, to może nam tworzyć naprawdę cuda. Technologia inżynieria wsteczna to się chyba nazywa, jest naprawdę ogromne. To daje ogromne możliwości przy odnawianiu zabytków czy coś takiego.
Szok, możemy sobie wszystko zeskanować i po prostu wykonać. A na koniec nasza sowa, tak? Chociaż nie wiem, czemu powinni dawać jakąś małą wydrę, no bo w końcu Otter, ale no dali sowę, to dali sowę. Ja sprzęt serdecznie polecam, także trzymajcie się czołem. Pa!